To moja presja, presja Uwielbiam ją, ona tu ze mną Dorzuca mi kilka nowych problemów Moja presja, presja Się boi się, bo jest okrutna I nigdy smutna Nie wygra z nią, kurwo, presja, presja Ona tu jest jak zawsze ze mną Dorzuca mi kilka nowych problemów Moja presja, presja Którą na siebie sam narzucam Ja nigdy nie odpuszczam, więc nie pierdol dużo Moja samotność to mój świadomy wybór Tak naprawdę gówno o mnie wiesz i o tym co przeżyłem Więc najlepiej z mordę, nie przeceniaj twojej siły Kurwa gówno mnie obchodzi, twoje zdanie debilo Ja wiem, że większość czeka na to, że w końcu przegram To nigdy się nie stanie się z myślą tą Pożegnaj, gdy mówi znów To samo, że jestem arogantem, powtarzam Wchodzi palancie, jestem tu tylko dla tych, co we mnie wierzą i szanują, a nie dla tych, którzy <laughs> dla tych, co udają, że mnie lubią. Kurwy klepią mnie po plecach, dzisiaj mówisz do mnie braku. Jutro już trzymają czubki, żebym zik z tego świata. Nie rzucam słów na wiatr, co powiedziałem, to zrobiłem, Przerość to mój dar, mówisz, że nie mój jestem. Jutro już trzymają czubki, żebym zik z tego świata to powiedziałem. To, to moja presja, presja. Uwielbiam ją od lat kilka nowych problemów. Moja presja, wciąż, presja. Cię boi się, to jest obresa i nic nie Nie wygra z nią, kurwo presja. Pre